Ja bym zaczęła od zwyczajnej przysługi.
Okej, no to możesz opowiedzieć o tym filmie nam, przybliżyć go.
No, główną bohaterką jest samotna matka. Ona jest taka wesolutka, kochana, żeby każdemu pomóc, tak dalej, i tak dalej.
Wręcz taka naiwna, nie?
No, tak, naiwna. No i na swojej drodze spotyka mamę kolegi swojego dziecka. No i ona była taka no, kobieta z klasą, nie? Jak się na nią patrzyło, taka.
Baba z jajami.
No to drugie określenie. No,
Ale z klasą też.
no i ona pyta się właśnie o tę zwyczajną przysługę, czyli czy Stefani będzie mogła zaopiekować się jej synkiem. No i to się zgadza, a ta opieka tak trwa już 1, 2 dni. Chyba to do 3 doszło, aż ten ojciec nie wrócił. No i zgłaszają z mężem tej Emily zaginięcie. No ale Stefani dostaje znaki od Emily. No, czyli jednak coś tam chyba nie do końca jest zmarła. <laughs>
Fajne jest to, że to jest czarna komedia. Ja to kupuję.
Mhm.
I wiesz, no takie głupotki czasami tam się zdarzają jakieś. Wiesz, niektóre wydarzenia na przykład bohaterowie mogli przewidzieć, nie?